Jak gorąco!
O nie, jest bardzo zimno!
Zimno!
Ciepło!
Zimno!
Ciepło! To zimno kontra ciepło challenge!
To zimno kontra ciepło challenge! Jest tu tak gorąco!
Ale jest zimno!
Oh.
Ciepło jest wspaniałe, dużo lepsze niż zimno.
Uwielbiam zimno! Ciepło jest okropne!
Myślę, że czas na przekąskę.
Pycha!
A to maszyna do popcornu. Na pewno będzie smaczne. Wow! Mmm, pycha!
Czas na zabawę! Zróbmy śnieg! Zróbmy śnieżkę!
Mmm, ale smaczne. Co to jest?
Nie wiem, co się stało. Może twój popcorn zrobił się zimny?
<laughs>
Ups, nie spodziewałam się tego. Spróbujmy tego. Nie sądzę, aby to działało. Iwan, potrzebuję twojej pomocy. Moje kosmetyki zamarzły.
Nie ma problemu.
Wow!
Teraz musimy poczekać.
To naprawdę działa! Dzięki, ale wszystko jest teraz mokre. Jak mam niby...
Gotowe, teraz jest suche.
Dzięki, Iwan! Jestem jak królowa śniegu teraz.
Widzisz, ciepło się przydaje. Wracam na swoją stronę. Hmm, czas na gorącą herbatkę. A, a, au, a, gorące, gorące. A, a.
O rety! Już wiem, lód pomoże! Teraz twoja herbata nie jest zbyt gorąca.
Dziękuję, Maria, czuję się o wiele lepiej.
Widzisz, zimno też może być przydatne.
Chyba masz rację.
Czas na lunch! Powinno być gotowe.
O, to chyba zły sposób na smażenie jajka. Pomogę ci. Gotowe.
Pachnie tak dobrze! Dzięki, Iwan!
Nie ma za co. Widzisz, ciepło jest lepsze niż zimno.
Rozumiem.
Ciepłe jedzenie jest najlepsze. Czas na piankę. Ogień! Pożar! Pożar! Pożar!
Pożar?
Pożar! Uff.
Widzisz, zimno nigdy nie zawodzi.
Teraz rozumiem.
A? Wiem, co robić.
A cich! Psik! Psik!
Czy teraz ci lepiej?
O, o wiele lepiej. Dzięki, Iwan.
Widzisz, ciepło jest lepsze niż zimno.
Iwan, muszę to przyznać. Ciepło jest bardzo ważne.
I zimno jest również bardzo ważne.
Tak, uwielbiam ciepło tak bardzo. Ale zimno jest ciągle lepsze.
Ciepło i tak jest. O nie, gdzie podziały się moje samochody?
Nie martw się, Alex, naprawimy to, prawda?
Oczywiście, znajdziemy wszystkie twoje samochody.
Zaczekaj na nas tutaj, zrobimy to szybko.
Potrzebuję moich samochodów!
Gdzie znajdziemy te wszystkie auta?
Myślę, że powinniśmy się rozdzielić.
Świetny pomysł! Dokąd idziecie?
Idziemy poszukać samochodów Alexa.
Mogę dołączyć? Jasne, możesz! Raz, dwa, trzy, ruszamy!
Raz, dwa, trzy, ruszamy! Zastanawiam się, gdzie te samochody? O rany! Wow! O, ta kaczka jest taka słodka! Hej, przestań mnie przytulać, nie po to tu jesteś! O, to prawda, prawie zapomniałem. Muszę szukać samochodów. Mogą być w tych basenach. Poprzebijajmy to! Nie widzę tu żadnych samochodów. Spróbujmy w następnym. Tutaj też nie ma samochodów. Hm, może samochody są w Orbis? Nie, nie ma ich. Sprawdźmy następny. Uuu. Czy to piana, czy pianka do golenia? O! Samochód jest tutaj! Uuu, znalazłem samochód! O, ale jest taki brudny. Muszę coś zrobić.
O, je! To się nada! No i gotowe! Muszę się pospieszyć i oddać to Aleksowi. Aleks, znalazłem twój samochód! Dziękuję!
Gdzie są te auta? Zastanawiam się, co jest w środku. Już wiem! Muszę wyjąć te patyki, żeby piłki wypadły. Zróbmy to! To działa! Samochód! Ostatni! Muszę go oddać Aleksowi. Aleks, masz tutaj swoje żółte autko.
Dziękuję bardzo, Maria!
Proszę bardzo.
Jakie piękne pudełka! Słyszycie to? Coś jest w środku. Co to jest? A, to wąż! O, drugie. Co? Ugh, fujka. Glutek! Super, ale to nie tego szukam. Sprawdźmy to. Znalazłam coś. Jej, zrobiłam to! Zanieśmy to z powrotem do Aleksa. Aleks, to twoje autko.
Świetna robota!
Muszę znaleźć autko Aleksa. Sprawdźmy w tych basenach.
Nic tu nie ma. Sprawdźmy drugi. Nie ma tu samochodu. Sprawdźmy jeszcze raz. Nie ma tu auta. Sprawdźmy niebieski. Okej, sprawdźmy. Znalazłam! Alex się ucieszy.
Tak, są wszystkie samochody!
Jej!
Zawsze pomagajcie sobie nawzajem. Gotowi? Trzy, dwa, jeden. Ruszamy! Tak, wygrałem!
Jej!
Ja wygrałem!
To super, ale ja chcę więcej!
Musimy znaleźć miejsce, gdzie kupimy więcej balonów.
Tak!
Chodźmy!
Witajcie w moim sklepie z balonami. To moje balony. Tak wiele balonów, nadmuchajmy je! Żółty balon. Pomarańczowy balon. Fioletowy balon. Czerwony balon. Kolejny. Zielony. Niebieski. Sklep z balonami jest otwarty. Balony, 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 balony.
Babciu chce balony.
Chodźmy.
Uuu, pierwsi klienci.
Cześć, chcemy kupić balony.
Mamy balony we wszystkich kolorach. Zielone, czerwone, niebieskie. Wybierajcie.
Hmm, wybieram czerwone.
Jej!
To będzie jeden dolar. Dziękuję za zakup. Zapraszam ponownie. Co to było?
Nie martw się. Jaki chciałabyś kolor?
Hmm, chcę zielony!
Ja też chcę kupić balon.
Okej.
Hmm.
Co? Znowu? Hmm.
O, mam pomysł. Dasza, jesteś gotowa na magię?
O, tak! Super!
Dziękuję.
Papa.
Papa!
Okej, to było spoko, ale musimy rozwiązać zagadkę. Ty mała małpia łapko! I nigdy tutaj nie wracaj.
Wow!
Znaleźliśmy to, czego szukaliśmy.
W czym mogę pomóc?
A, szukamy bardzo dużych balonów.
Dużo wielkich balonów.
Okej. Taki?
Mm, nie.
A może taki?
Nie.
Może taki?
Nie.
Cóż, nie mam innych balonów.
Okej, potrzebujemy specjalnych balonów do naszej gry.
Naprawdę dużych.
Chyba mam pomysł. O, tutaj.
Właśnie tego potrzebujemy.
Tak. Uh.
Wszystko okej, kontynuuj.
W porządku, pieniądze nie grają roli.
O,
Idealnie, ale potrzebujemy więcej balonów.
tak.
Zrobi się!
Fantastycznie.
Niewiarygodne.
Przyszliście do właściwego miejsca. Mam wszystkie rodzaje balonów. Wow! Dla tak dobrego klienta mam niespodziankę.
O!
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Czas poprzebijać balony.
Zamierzam wygrać.
To się okaże. Trzy, dwa, jeden. Naprzód. Remis.
Oboje wygraliśmy.
Sprzedaję balony, sprzedaję balony, sprzedaję balony. Niczego tu nie ma. Wszystko sprzedałam.